R. Robertson. Loteria. Kolonia Oster siedem unosiła się w porannej mgiełce trujących oparów planety Erydan. Samotne życie w promieniu stu lat świetlnych. tysiąc dwieście drzew tlenowych, osiemdziesiąt siedem gatunków alg, zero strat. Stała liczebność stu czterdziestu czterech tysięcy obywateli to prozaiczny wymóg biologiczny. Kolonia jest zamkniętym ekosystemem, w którym algowe farmy pochłaniają dokładnie tyle dwutlenku węgla, ile wytwarza populacja tej wielkości, zwracając odpowiednią ilość tlenu i kalorii. Zbyt wielu ludzi oznaczałoby głód, zbyt mało uduszenie roślin i niedobór żywności. Roboty można budować, ale nie oddychają ani nie trawią, więc nie wpasowałyby się w ten precyzyjny obieg gazów i składników odżywczych. Przełomowe terapie telomerazowe, naprawa mitochondrialnego D N A i nanobotyczne szwaczki naprawiające każdą mikropękniętą cząsteczkę sprawiły, że śmierć biologiczna stała się anachronizmem. Ciało nie starzało się, mózg zachowywał plastyczność dziecka, a systemy immunologiczne były odporniejsze niż kiedykolwiek. W ciałach, które nigdy nie słabły, zrodziło się jednak znużenie nie dniem, lecz powtórzeniem. Po kilku stuleciach każdy, nawet najambitniejszy projekt zamieniał się w odruch bezmyślnie powtarzany tysiące razy. Umysł, stworzony do zmiany i wyzwań, domagał się bodźców z taką samą gwałtownością, z jaką płuca pragną tlenu. Próbowano wszystkiego, zamieniano się stanowiskami i pasjami. Dowódcy pielili ogrody, botaniki tworzyli muzykę, programiści parali się uprawą. Lecz ekscytacja szybko tężała w rutynę, a jałowy umysł gryzł własny ogon, popadał w letarg, dziwaczne obsesje albo sabotował ekosferę tylko po to, by w ratunkowym zrywie znowu poczuć adrenalinę. Znużenie szybko przerodziło się w desperację, a desperacja w chaos. Bunty wybuchały jak pożary w suchym lesie. Rada Wspólnoty złożona z tych samych osób od czterech stuleci straciła autorytet. Wtedy biolog Ari Tesh, badający neuroplastyczność od przeszło czterystu lat, zaproponował coś niepojętego. Loterię, terapię genową, która miałaby całkowicie odmieniać ciała, temperamenty, ich biochemię i wrodzone talenty mieszkańców, pozostawiając jedynie wspomnienia jako nić ciągłości. Jeśli nie możemy umierać, mówił też, musimy się przeobrażać. Ludzie mieliby się wymieniać genami, co pozwoliłoby utrzymać tę samą populację, ale żyć jakoby życiem innych. Pomysł szaleńca czy geniusza? Mówiono.
Dwanaście lat po propozycji Tesze trwały jałowe debaty, etycy ostrzegali przed seryjnym morderstwem tożsamości, biocybernetycy obliczali ryzyko rozchwiania genomu, a konserwatyści z Rady woleli udoskonalać dotychczasowy system rotacji ról. Spory grzęzły w komisjach, referendach i sympozjach, aż pewnej nocy trójka zmęczonych inżynierów utrzymania reaktorów postanowiła raz na zawsze wyrwać się z wieczności. Zdeterminowani, by odejść na własnych warunkach, trzej inżynierowie ręcznie otworzyli kanał zrzutowy wodorosiarczanów do głównej pętli wodnej, podnosząc stężenie toksyn i obniżając tlen o pół procenta w niespełna minutę. Tylko autonomiczny zawór różnicowy odciął skażony sektor, dając kolonii trzy godziny na uruchomienie procedur ratunkowych. To wydarzenie wstrząsnęło nawet najbardziej nieugiętymi oponentami Tesze. Rada zebrała się w trybie nadzwyczajnym i przy zaledwie dwóch głosach wstrzymujących się uchwaliła loterię. Pierwszy cykl zaplanowano za sześć cykli planety, by dać bioreaktorom czas na wyhodowanie genetycznych triggerów, a kolonii na ostatnie pożegnanie z dotychczasową stagnacją.